Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Frydzyńska i serdecznie zapraszam na czwarty Kongres Terapii Skóry Problematycznej. Na kongresie będę mówiła na temat jednego z najczęstszych problemów skórnych, na temat jej suchości. Wiemy, że do prawidłowego funkcjonowania skóra potrzebuje odpowiedniej zawartości wody, ponieważ jest wielkim laboratorium biochemicznym. Wiemy też, że w przypadku, kiedy ten poziom wody jest zaburzony, dochodzi do powstawania różnych dermatoz, do przedwczesnego starzenia. I od bardzo wielu lat tak się przyjęło, że jeżeli wchodzi lek, który ma powiedzmy skuteczność 30 czy 40%, to jest wielka kampania marketingowa, wszyscy zaczynają ten lek stosować, tymczasem okazuje się, że najprostsze metody wynikające ze zrozumienia funkcjonowania organizmu potrafią przynosić zadowolenie, czy satysfakcję, czy sukces terapeutyczny na poziomie na przykład 60 czy 80%. I o tym będę mówiła, o wykorzystaniu potencjału naszego własnego organizmu. Będę też mówiła o nowej dziedzinie, która w tej chwili zaczyna się bardzo dynamicznie rozwijać, o korneoterapii. Powiem o tym, jak przywrócić, wykorzystując naturalny potencjał naszego organizmu, homeostazę w naszej skórze. Serdecznie zapraszam również do zadawania pytań. Do zobaczenia na kongresie.